Tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia.
Echa Tygodnia, jak zwykle witamy Państwa bardzo gorąco w poniedziałek. Wczoraj obchodziliśmy Dzień Ziemi. Z tego tytułu osiemnastego kwietnia w Szkole Podstawowej numer szesnaście odbyły się eliminacje konkursu ekologicznego.
Proszę Państwa, Pabianice zamieszkuje ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy ludności, która narażona jest na ciągłe przebywanie w zdegradowanym środowisku. Zniszczyliśmy glebę, wodę, powietrze. Rocznie zakłady przemysłowe, energetyka, motoryzacja zasypują nas tonami pyłów, dwutlenku siarki, tlenków azotu. Istnieje więc konieczność ochrony środowiska. Ideę ochrony środowiska szerzymy poprzez propagandę i oświatę. Już od najmłodszych lat musimy nauczyć dzieci życia ekologicznego. Część obowiązku takiej nauki spoczywa na szkole. Nasza szkoła posiada własny program działalności na rzecz ochrony środowiska. Włączając się do programu Pabianice Zdrowym Miastem, organizujemy w tym roku po raz drugi drugi konkurs ekologiczny dla szkół podstawowych miasta i gminy Pabianice. Naszym konkursem obejmujemy przede wszystkim uczniów klas starszych wszystkich szkół podstawowych z miasta Pabianic i gminy Pabianice. Konkurs ekologiczny w tym roku przebiega w dwóch etapach. Pierwszy etap miejski to test z wiedzy ekologicznej, który odbył się osiemnastego kwietnia o godzinie dziewiątej w naszej szkole. Drugi etap konkursu to program przedstawiony przez sześć najlepszych zespołów, które zakwalifikują się w wyniku eliminacji wstępnych do tego etapu. Równolegle z konkursem wiedzy ekologicznej odbywa się konkurs plastyczny o tematyce ekologicznej i on również zostanie rozstrzygnięty ostatecznie dziewiątego maja. Uczniowie, którzy biorą udział w naszym konkursie, y, mogą wygrać wyjazd do Zielonej Szkoły w Rimini nad Adriatykiem. W zorganizowaniu tego wyjazdu pomagają nam od strony finansowej Rada Gminy Pabianice, Rada Miasta Pabianic, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Łodzi i Zakład Polfa Pabianice.
Kwiecień można bez obawy nazwać miesiącem rozbojów i napaści. Już w pierwszych dniach tego miesiąca miało miejsce usiłowanie zabójstwa na ulicy Mariańskiej w okolicy klubu bilardowego. O kilka słów na temat prowadzonego śledztwa poprosiliśmy Komendę Rejonową Policji w Pabianicach.
W dniu piątego kwietnia w Pabianicach przy ulicy Mari- Mariańskiej miało miejsce zdarzenie, podczas którego szesnastoletni chłopiec został pobity przy użyciu noża oraz kija baseballowego. Przewieziony do szpitala yy, został operowany natychmiastowo. Życiu jego już obecnie nie zagraża niebezpieczeństwo, niemniej jednak obrażenia, których doznał, a mianowicie dwa ciosy nożem w klatkę piersiową, dwa ciosy nożem w wątrobę i inne jeszcze, zagrażały jego życiu. W wyniku podjętych czynności przez policję pabianicką w dniu szesnastego kwietnia zatrzymano czterech sprawców powyższego przestępstwa, którzy właśnie w dniu wczorajszym zostali aresztowani przez prokuraturę rejonową w Pabianicach pod zarzutem usiłowania zabójstwa. <clears throat> Co można powiedzieć o sprawcach powyższego zdarzenia? Są to młodzi ludzie w wieku od około osiemnastu lat do dwudziestu dwóch. Żaden z nich nie mieszka na terenie Pabianic, jak również na terenie Pabianic nie zamieszkuje poszkodowany w wyniku tego zdarzenia szesnastoletni chłopiec. Wszyscy przyjechali na teren Pabianic z zamiarem yy, udania się do klubu bilardowego przy ulicy Mariańskiej.
Zrobiło się ciepło, na drogę wyjechali niedzielni kierowcy.
Witam Państwa. Tradycyjnie przedstawię najpierw wyniki, jakie zostały osiągnięte przez policjantów oraz ilość zaistniałych zdarzeń w minionym tygodniu. I tak. Zaistniało, proszę Państwa, czternaście zdarzeń, w tym pięć wypadków, dziesięć osób aż rannych oraz siedem kolizji. <clears throat> Chciałem tutaj zaznaczyć, że coraz więcej zdarzeń właśnie, jakie zaistniały, są przyczyną nieustąpienia pierwszeństwa, niestosowania prędkości lub nadmierna prędkość właśnie w miejscach, gdzie się wydaje nam, że możemy jechać szybko, ale niestety tam też są inni użytkownicy dróg. I taki wypadek tutaj, który chciałem e, po powiedzieć Państwu i przybliżyć, gdzie aż było sześć osób rannych, to jest tradycyjnie, można powiedzieć, na trasie między Rzgowem a Łodzią. Polonez jadący wyprzedzał inny pojazd, myślał, że zmieści się między innym pojazdem, który jechał już lewym pasem. Uderzył właściwie, można powiedzieć, że został uderzony z tyłu, wytrącony z rytmu jazdy, wpadł na lewy pas, pięć osób rannych, aż pięć i jedna osoba, która z innego pojazdu, która uderzyła już w pojazd, który, w, można powiedzieć, się wtoczył na, na pas dla przeciwnego ruchu jazdy. Jest to rzeczywiście trasa pod szczególnym naszym nadzorem, ale mimo wszystko tam są policjanci, jest to, jest to straszna rzecz i myślę, że ponieważ jest to droga krajowa, myślę, że w przyszłości należy się bardziej zająć właściwie tą, tą drogą.
Jest, proszę Państwa, lato, coraz więcej dni ciepłych i niestety to spowodowało, że zaczęło się pojawiać jednoślady na naszych drogach. Zwracam tutaj szczególną uwagę dla kierujących o zachowanie bezpieczeństwa od omijanych pojazdów, szczególnie rowerów. Rowery do tej pory są jeszcze nie, nie do końca oświetlone, można powiedzieć. Szczególnie starsze osoby, które jadą w kierunku na Bychlew, tutaj w kierunku na, na Rydzyny. Możemy spotkać rowery, proszę Państwa, które nie są oświetlone. Po prostu gospodarze z tych z posesji wyjeżdżają starymi rowerami. Jeszcze do tego się tam są jeszcze jadą osoby starsze, więc bardzo zwracam uwagę na to, żeby jednak jadąc tymi drogami bardzo zwracać uwagę na tych rowerzystów i omijać ich, można powiedzieć, zwiększając odstęp od nich. Chciałem tutaj jeszcze przypomnieć Państwu, że mamy zniszczone drogi po zimie i bardzo tutaj prosiłbym pod numerem piętnaście pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć wewnętrzny dwadzieścia siedem zgłaszanie wszelkich uszkodzeń. Nie wszędzie mogą dotrzeć radiowozy, a po prostu tutaj, jeżeli się zobaczy wobec, obok swojej posesji, na drodze, którą się poruszamy, różne uszkodzenia nawierzchni, tam gdzie trzeba drzewa usunąć, czy drzewa podciąć, proszę zgłaszać pod ten telefon. Pod tym telefonem co raz w tygodniu zbiera się Komisja do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego i podejmujemy decyzje. Wasze wnioski, wasze sugestie będą oczywiście brane pod uwagę i w miarę możliwości, w zależności od, od sił i środków oraz do kogo, ponieważ wiadomo, że nie wszystkie drogi są nasze, tutaj miejskie, będą po prostu usuwane te wszystkie, proszę Państwa, uszkodzenia. Oczywiście w miarę możliwości, bo nie, nie wszystkie można na raz usunąć, ponieważ to są rzeczy kosztowne, ale będą usuwane i zapewniam Państwa, że będą to brane pod uwagę Państwa sugestie. Dziękuję bardzo.
dziewiętnastego kwietnia odbył się w Zespole Szkół Mechanicznych w Pabianicach turniej wiedzy o wynalazczości. W zorganizowaniu turnieju pomógł prezydent miasta Pabianic, Zakłady Mięsne PAMSO oraz Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska z Pabianic.
Jest to turniej organizowany corocznie na terenie województwa łódzkiego, jak i również później odbywają się eliminacje ogólno, ogólnopolskie. Turniej polega na odpowiedzi na pytania związane z prawem wynalazczym, jak i również na pytania związane z historią wynalazków i wynalazców. W obecnej edycji tego turnieju pierwsze miejsce w pionie szkół zasadniczych zajęła szkoła, zajął zespół szkół zawodowych z Pabianic imieniem profesora Groszkowskiego. Drugie miejsce zespół szkół odzieżowych numer jeden z Łodzi, natomiast trzecie miejsce zespół szkół mechanicznych, czyli gospodarze z Pabianic. Najlepszy Indywidualnie był Jarosław Janiszewski z Zespołu Szkół Zawodowych imienia profesora Groszkowskiego w Pabianicach. W pionie szkół technicznych pierwsze miejsce zajął również Zespół Szkół Zawodowych imienia profesora Groszkowskiego w Pabianicach, drugie miejsce Zespół Szkół Odzieżowych numer dwa w Łodzi, trzecie miejsce Zespół Szkół Elektroniczno-Energetycznych z Łodzi, a czwarte Zespół Szkół Mechanicznych w Pabianicach. Uczniowie z pionu szkół technicznych biorą udział w finale ogólnopolskim, który odbywa się corocznie w pierwszej dekadzie czerwca. W roku poprzednim uczeń, uczniowie naszej szkoły, jeden z uczniów zajął pierwsze miejsce w finale ogólnopolskim, drugi był piąty, no i z tego właśnie powodu w naszej szkole ten konkurs został zorganizowany.
W dniu dzisiejszym uczniowie technikum mechanicznego bronili prace dyplomowe, a już za niecały miesiąc staną do egzaminu dojrzałości.
Wpływ na dokładność tego wyskalowania ma czystość wody i ciśnienie.
No to faktycznie te przewody i bezpieczniki, znaczy bezpieczniki, oporniki, to wszystko jest na zewnątrz.
Wszystko jest tak na zewnątrz, wiesz?
No, w kostce akurat to jest mniejsze, no, to jest tu.
No tak, ale tu też te przewody.
Proszę?
I tylko tutaj jest załączanie i wyłączanie grzałki, tak? Tutaj jesteśmy na rysunku wiatraka.
Tak, to jest Teraz powinieneś być nauczony.
W dniu dzisiejszym w Miejskim Ośrodku Kultury odbyło się spotkanie pabianickiego biznesu z Polsko-Litewską Izbą Gospodarczą, zorganizowane przez Wydział Działalności Gospodarczej i Promocji Miasta w Pabianicach.
Niech pan powie, czemu poświęcona jest dzisiejsza wizyta, dzisiejsze spotkanie z biznesmenami z Pabianic, Łodzi, okolic? Na co liczy Litwa przy okazji tego spotkania?
Dzisiejsze spotkanie przeznaczone dla po prostu zapoznania mojego osobistego z tym regionem, dlatego że ja ciągle wyjeżdżam na regiony Polski, dlatego że poznać po prostu ten przemysł, poznać ludzi, ustalić jakieś kontakty. I dzisiaj i moim celem tu przyjazdu było zaproponowanie Tak powiedzmy, trendów rozwoju gospodarki litewskiej, trendów rozwoju handlu zagranicznego Polski a Litwy. Ja już powiedziałem nad generalnym spotkaniem, przedstawiłem nawet dane statystyczne o handlu zagranicznym i on, muszę powiedzieć, że co rok rośnie, znacznie rośnie. I na przykład w ubiegłym roku obroty handlowe Polski z Litwy wynieśli dwieście pięćdziesiąt, ponad dwieście pięćdziesiąt trzy milionów dolarów. To wzrost w porównaniu z dziewięćdziesiątym czwartym rokiem ponad trzydzieści dwa procent. Ja mam nadzieję, że w tym roku będzie, w dziewięćdziesiątym szóstym roku będzie, będzie znaczny wzrost, dlatego że już pracy dużo zaawansowane podpisanie o tej umowy o wolnym handlu. Już odbyły się dwie rundy konsultacji i dwie rundy negocjacji o podpisanie tej umowy i faktycznie to dotyczy protokołów i, i załączników, w których wymieniono poszczególne artykuły, no wrażliwe artykuły jak dla przemysłu litewskiego, tak i dla przemysłu polskiego. I mam nadzieję, że po wizycie premiera Litwy Mindaugasa Stankevičiusa ta umowa zostanie podpisana. I faktycznie dzisiaj jakby wstępne takie rozmowy i zaproszenie przedsiębiorców Pabianic po prostu dla współpracy z Litwą.
Czy działalność Polsko-Litewskiej Izby Gospodarczej jest pomocna w Pana codziennej pracy?
Tak, muszę powiedzieć, że bardzo pomocna. Już pracuję rok i pół, może być, w Polsce. Jestem sam i to nie było takiego systemu handlu zagranicznego sformułowanego na Litwie, podobnie jak miała Polska, nawet w czasach Związku Radzieckiego. I to my budujemy z zero. I to bardzo ważne, że taka izba istnieje i na podstawie współpracy, na podstawie porozumienia my po prostu staramy się pracować wspólnie i po prostu osiągnąć no, tych celów, po prostu, żeby obroty handlowe między Polską a Litwą coraz były większe.
Czy myślicie tylko o wymianie handlowej międzynarodowej, czy również o jakichś wspólnych przedsięwzięciach?
No, myślę, że na początku my myśleli tylko o tych przedsięwzięciach handlowych. Teraz z inicjatywy wojewody suwalskiego i Polsko-Litewskiej Izby Gospodarczej powstała ta idea regionu Niemen i pan może być słyszał o tym, że na spotkaniu w Augustowie premierów Polski i Litwy ta, ten, ten, ten problem był podkreślony. I mam nadzieję, że na bliższym czasie powstanie ten euroregion polsko-litewski. Nie wiem tam, czy przyłączy się obwód kaliningradzki, czy, czy Białoruś, ale, ale myślę, mi widzę, że, że, że to musi coś powstać na tej podstawie, a tak powiedzmy, e, silnikiem tego, motorem, motorem, tak, te, tego procesu jest Polsko-Litewska Izba Gospodarcza.
Motorem. Czy z dzisiejszym spotkaniem wiąże pan jakieś konkretne oczekiwania?
Trudno powiedzieć, ja miałem już kilka podobnych spotkań w innych regionach. Ja myślę, że podstawową rzecz, że tu ja jestem, mogę rozmawiać i z telewizją regionalną, i z ludźmi bezpośrednio, z przedsiębiorcami, usłyszeć ich uwagi i tak dalej, i tak dalej. I to już ja myślę, ja osiągnąłem celem, że ja przyjechałem tu, mogłem porozmawiać. I oczywiście po przyjeździe będzie no, sprawdzał, jak, czy, czy ta koncepcja wyjazdów takich musi być taka czy inna, to trudno powiedzieć, ale ja też, tak powiedzmy, poszukuję różnych e, dróg, tych różnych dróg działania, tak, tak.
Dróg działania. No, życzymy, żeby ta droga okazała się dobrą drogą, a nie ślepą uliczką.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie naczelniku, dzisiaj odbywa się spotkanie z Izbą Gospodarczą Polsko-Litewską. Uczestniczy w tym spotkaniu przedstawiciel ambasady litewskiej. Są zaproszeni goście, którzy reprezentują prywatny biznes z Pabianic, z okolic Pabianic. Czy sądzi pan, że tego typu spotkania mogą zaowocować jakąś szerszą współpracą, właśnie chociażby w tym przypadku z Litwą?
Wydział Działalności Gospodarczej i Promocji Miasta założył sobie w planie pracy kontakty z izbami gospodarczymi. W związku z tym, że kierunek wschodni zaczyna być interesujący z wielu względów, pierwsze takie spotkanie zrobiliśmy z dobrze prosperującą i dobrze działającą Polsko-Litewską Izbą Gospodarczą. I sądzę, że ten kierunek na wschód poprzez Litwę rokuje dla naszych podmiotów gospodarczych z terenu Pabianic dobrze i te kontakty, sądzę, będą w najbliższym czasie nawiązane.
Ja rozumiem, że Polsko-Litewska Izba jest to tylko hasło wywoławcze, ponieważ z tego co wiem, to pabianiczanie, firmy pabianickie uczestniczą, będą uczestniczyły w targach w Kaliningradzie, czyli w enklawie rosyjskiej. Również w planach jest Wystawa handlowa w Grodnie, czyli w Białorusi.
Tak, oprócz tego, że zapraszamy do siebie izby, które handlują i które mają kontakty ze wschodem, to również sami próbujemy występować na wschodnich rynkach i już od czternastego do dziewiętnastego nasze firmy będą uczestniczyć w wystawie kaliningradzkiej. To jest druga wystawa kaliningradzka i chcę powiedzieć, że stoisko wspólne naszego miasta i naszych firm będzie obejmowało około czterdziestu pięciu metrów kwadratowych.
Panie naczelniku, to jest jak gdyby taki wstępny etap współpracy, wymiana handlowa, eksport, import. Czy myśli pan, że docelowo uda się osiągnąć wyższy etap, czyli jakąś współpracę, nie wiem, firmy typu joint venture, wspólne przedsięwzięcie gospodarcze?
Wydaje mi się, że są to początki współpracy, ale chcę powiedzieć, że na przykład na tej, tych targach kaliningradzkich postaramy się również zrobić specjalne spotkania z biznesem, który jest w orbicie zainteresowań na przykład Wschodniej Misji Gospodarczej, z którą współpracujemy, w orbicie zainteresowań Polsko-Litewskiej Izby Gospodarczej i to spotkania takie niezależne, specjalne dla podmiotów gospodarczych z Pabianic.
I na zakończenie dzisiejszych ech wiadomość dla Kowalskiego. Z dniem dzisiejszym Fiat Auto Poland S A podnosi ceny samochodów Fiat sto dwadzieścia sześć P sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych różnych wersji. Jest to druga w tym roku podwyżka cen tych samochodów. Za Fiata sto dwadzieścia sześć E L sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych standard będziemy płacić o trzysta dziesięć złotych więcej. To jest dziesięć tysięcy sześćset dwadzieścia złotych, a za Fiata sto dwadzieścia sześć L sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych Elegant zapłacimy o pięćset pięćdziesiąt pięć złotych więcej, czyli jedenaście tysięcy sześćset czterdzieści złotych. Natomiast Fiat sto dwadzieścia sześć E L sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych S X kosztuje obecnie jedenaście tysięcy dziewięćset dziesięć złotych, a więc zdrożał o pięćset siedemdziesiąt złotych. Podwyżki cen dotyczą tylko samochodów, które będą fakturowane przez Fiat Auto Poland do sieci sprzedaży od dwudziestego drugiego kwietnia bieżącego roku. Ceny pozostałych samochodów produkowanych przez Fiat Auto Poland S A, Cinquecento i Uno nie ulegają jak na razie zmianie.